Znajome twarze? I oto jest kalendarz Fujifilm 2008. Pamiętacie Państwo naszą relację z sesji zdjęciowej do kalendarza przed miesiącem. Przyznacie, że efekt jest imponujący. Imponujący jest również cel, który przyświecał twórcom kalendarza.
Idea kalendarza powstała już ponad 3 lata temu. Próbowaliśmy znaleźć przyjemny i w miarę akceptowalny sposób połączenia fotografii, tego, na czym się znamy najlepiej, jak również z tego, z czego nasza firma Fujifilm słynie, ze światem mody, ale również połączenie tego z poligrafią, z tego względu, że my jako Fujifilm jesteśmy również firmą poligraficzną. Zaprosiliśmy też fundację TVN Nie Jesteś Sam. Zależało na tym, aby generalnie ten kalendarz również w jakiś szlachetny sposób kontrybuował na dobro, w tym przypadku dzieci. Zlicytowaliśmy pierwsze kalendarze w roku 2006 na kwotę 10 tysięcy złotych, w zeszłym roku na 18 800.
A w tym roku na 28 400 złotych.
Środki zostaną przekazane na sprzęt rehabilitacyjny dla dzieci.
To świetnie, że Fujifilm po raz trzeci zdecydowało się wesprzeć Fundację TVN Nie Jesteś Sam i naszych podopiecznych. Super, że są stali w uczuciach. Ja myślę nieskromnie, że to dobrze świadczy także o nas, o naszej fundacji, ponieważ najwyraźniej jesteśmy godni zaufania.
To fakt. Dziewczyny też są z siebie bardzo dumne, no i miały okazję przeżyć wyjątkową przygodę.
W dniu dzisiejszym licytujemy 12 kalendarzy plus jeden. 13. kalendarz jest kalendarzem, który został podpisany przez wiele znanych i słynnych osób. Nataszę Urbańską, przez Janusza Józefowicza, Dodę, przez Japę, Andrzeja Ożoga. Został podpisany przez Bogusława Lindę i Macieja Ślesickiego.
Fujifilm nie musi mnie do niczego namawiać, dlatego że ja razem z Bogusławem Lindą prowadzę Warszawską Szkołę Filmową, w związku z tym my jesteśmy zaprzyjaźnieni z tą firmą od lat. Jeżeli jest taka sytuacja, że jest piękne przedsięwzięcie, które jest charytatywne, które czemuś służy, no to po prostu ja muszę tu być.
I za to lubimy pana Macieja, a optymizmem napawa fakt, że nie jest on odosobniony w swoich poglądach.
Wylicytowałem kalendarz o numerze 12. Pan Damięcki nakręcił mnie troszeczkę tym, że to są święta, że to jest okres, w którym dzieci potrzebują najbardziej, największej pomocy. Więc myślę, że te pieniądze poszły na tak szczytny cel, że absolutnie ich nie żałowałem nawet przez moment.